Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Iwono. Dobrze, pierwsze pytanie. Jakie intencje ma Pani wychowawczyni co do Pani dziecka i co do Pani? Proszę Pani, no co do Pani dziecka, to na razie szóstka buław, tu jest, to jest to związane z jakimiś informacjami. Faktycznie może ona przekazać informacje. Jakby to jest takie na fali, nie? W szóstce buław. Uwypuklenie całej sytuacji, pokazanie. To nie jest robione po cichu, tylko takie rozgłośnienie, nie? Natomiast co do Pani, czwórka kielichów i jakie intencje? No zastanawia się, co Pani zrobi, nie wie, czeka jakby na Pani odzew, na Pani ruch, na Pani krok. Co myśli sobie? Proszę Pani, no więc tak. Ja bym powiedziała, że ta Pani nie ma wcale, znaczy wcale, tu nie ma żadnego dręczenia. Ta osoba nie dręczy Pani dziecka. No, może to się nie zgadzać z tym, co Pani myśli na ten temat, ale ja tu nie mam dręczenia, wręcz przeciwnie. Trójka buław. Ona by chciała, żeby on dołączył do jakiegoś, do jakiejś nowej grupy, tak? Do grupy, nie, dzieci pewnie. Co o nim myśli? Paź denarów? No dziecko uczące się. Może troszeczkę, nie wiem, powolne, ale nie mam tutaj absolutnie złych kart. Tu nie wyszły mi karty dręczenia pani dziecka. Natomiast czego ona od pani chce? Żeby pani była sprawiedliwa, żeby pani ważyła to, co pani mówi, to, co pani robi, a to, co ona o pani myśli, że pani chce coś wymusić, że pani walczy, że pani ją w jakiś sposób pogrąża, tak? Że pani na niej chce coś wymusić, ją pogrążyć. No tu jest walka, ona tak o pani myśli. I zastanawia się, co pani zrobi, jaki pani będzie dalszy krok. Pani jako osoby chciałaby w karcie sprawiedliwości tego, żeby pani zachowywała się sprawiedliwie. Żeby pani wiedziała, co jest za, co przeciw, co dobre, co złe. Żeby pani ważyła swoje kroki. Ona nie jest pewna, Jakie będą dalsze Pani działania. Dlatego tu no, jest to wyjście z tymi informacjami, ale szóstka buław jakby pokazania, to jest chęć pokazania, naświetlenia całej sytuacji. A co ona sama, tak? Tutaj zobaczmy jeszcze, co wnosi. Tu i co wnosi tu. No widzi Pani, jeśli chodzi o dziecko, to nie jest to osoba, która chce zrobić krzywdę Pani dziecku. Absolutnie nie. Przepraszam, może Pani do mnie więcej nie napisać, nie dzwonić, nie pytać. No ale ja nie mogę powiedzieć czegoś innego, aniżeli te karty pokazują. Co ona wnosi, jest król kielichów dla Pani dziecka. No a dla Pani uważa, że tu jest kłamstwo. Uważa, że Pani coś próbuje ugrać. I z Panią to ona do czynienia nie chce mieć, krótko mówiąc. I jak tu będzie się układać sprawy w przyszłości? Myślę, że stopniowo dojdziecie do porozumienia. Proszę Pani, tu jest potrzebne spotkanie z dyrektorem szkoły i utworzenie planu działania, więc nie powinna się Pani migać, wahać, boczyć, skarżyć, tylko krótko mówiąc iść i porozmawiać. Przepraszam na chwilę. Dalej Pani pisze, co przyniesie Pani złożenie skargi? Jaki będzie rezultat złożenia skargi? Proszę Pani, no ja myślę, że rezultatem skargi jako takiej, proszę Pani, mogłyby być działania dość gwałtowne i zmiana, jeśli chodzi o ten proces szkolny. Czyli jeżeli by Pani tutaj, nie wiem, chciała zmienić to wychowawstwo, no niewykluczone, że to wychowawstwo byłoby zabrane. Natomiast Natomiast to tak wygląda, jakby każdy się okopał w swoim okopie, nie? Czyli tu pani z dzieckiem, tu nauczycielka. Każdy bronić będzie swoich racji. I będzie jakaś propozycja kompromisowa, z zewnątrz to przyjdzie, czyli jakby ktoś zdecydował i to nagłe to będzie, taka decyzja z dnia na dzień. No generalnie nie sądzę, żeby to było szkodliwe dla dziecka. Może też się tak zdarzyć, proszę Pani, że to Pani zdecyduje o zmianie budynku, zmianie szkoły. I to będzie Pani decyzja, czy zmieni Pani szkołę dziecku, tak? Mamy tu budynek. Ale to nie w trakcie roku bym powiedziała, tylko po zakończeniu roku szkolnego. Zmiana szkoły na inną zupełnie. I myślę, że to będzie zbawienna sprawa, czyli zmiana tego budynku, tej szkoły. I warto by było na to poczekać. Czy teraz to celowe? Nie, teraz celowa to jest rozmowa, proszę Pani, przede wszystkim. Celowa jest rozmowa. Ja nie mam tu kart pisania skarg. Bardziej mam rozmowę. Rozmowę, spotkanie. Czy Pani z nauczycielką i to, co wyszło w poprzednich kartach z dyrektorem szkoły. Rozmowa. Być może w trójkę, tak? Ale rozmowa. I każdy będzie obstawał tutaj przy swoim. Czy pomogą tutaj spotkania z psychologiem? Tak, bardzo. Tak, proszę Pani, bo tu jest <laughs> przede wszystkim szóstka mieczy, czyli po burzliwym sztormie nastaje słońce, dzień i się wszystko wygładza. Przede wszystkim chodzi tu, proszę Pani, o taką, bo ja wiem, no to wszystko się szybko zmieni. Tak jakby to szokowo zmieniła się sytuacja związana z lękami, tak? Ta osoba w tym słoiku to tak jakby był Pani syn i wieża, czyli coś, taki impuls, który zadziała ku temu, żeby ta sytuacja się unormowała. Co może być jeszcze ta szóstka oznaczyć? No w tym momencie, kiedy ktoś wyjedzie, przemieści się, opuści dane miejsce, w którym jest, sytuacja tej niechęci do nauki radykalnie się zmieni.
Tak. Zapytałam sobie się teraz tutaj w myślach sytuacja w starej szkole i zmiana szkoły, tak, co tutaj przyniesie. Proszę Pani, no, dobrym rozwiązaniem byłaby zmiana szkoły i sam ten fakt już by podziałał na psychikę, tak, zbawiennie i na podejście do nauki. Natomiast no, chyba nie należy tego robić w ciągu roku szkolnego, który się póki co dopiero co zaczął, ale poczekać z tym przynajmniej do końca roku. I taka jest tutaj moja rada na podstawie tych kart Tarota, czyli nie skarga, a rozmowa, spotkać się, ustalić, każdy ma swoje racje. Pani jako matka też sprawiedliwie musi się Pani zachowywać. To, co dobre powiedzieć, to, co złe powiedzieć. Kobieta nie chce zrobić krzywdy dziecku. To wszystko, co mam do powiedzenia. Dziękuję.